Na pewno dla mnie, jak i dla całej społeczności Pogoni Szczecin na pewno szczęśliwy, bo wygraliśmy mecz u siebie, 3 punkty, bardzo ważny z mocnym rywalem, więc tylko się cieszyć.
Przed wami mecz w Krakowie i tam ta twoja rola może się odwrócić, bo możesz być jedną z opcji na środek obrony, a dodatkowo to dla ciebie ważny mecz, bo zagracie z Wisłą.
Zobaczymy, no wypadł Kosta w zasadzie wypadł na dwóch środkowych obrońców, więc to pytanie raczej do Kosty, tak, trenera Kosty, jaki plan będzie miał. Na pewno będzie miał parę dni na zastanowienie się, ale myślę, że mamy opcje takie, że na tą pozycję również, że spokojnie sobie poradzimy i będziemy na pewno grać o zwycięstwo.
A jeśli chodzi o Wisłę, ten sentyment dalej jest? Serce trochę bardziej zabija?
No fajna sprawa dla mnie na pewno. Ja generalnie bardzo dobrze wspominam kluby, w których byłem. I 2 lata spędziłem zresztą w Krakowie. Tam urodziły się moje córki, więc na pewno miło to wspominam, a też znajomi. No ale sentymenty wiadomo, przed meczem, po meczu, ale na pewno nie w trakcie.
No i 1-0, bo to trochę zdecydowanie za skromne zwycięstwo.
No na pewno mieliśmy tych sytuacji całkiem sporo. Piast raczej no nie zagrażał naszej bramce jakoś sporadycznie, można powiedzieć, ale takich klarownych sytuacji sobie nie stwarzał, w przeciwieństwie do nas. No i szkoda, że ta druga bramka nie wpadła, bo na pewno by troszeczkę nas uspokoiła, a byśmy mogli też no, takim większym luzie może zagrać, a tak to zawsze jest taka dosyć duże napięcie, żeby gdzieś tam mimo wszystko nie podłączyć się, czy tam właśnie zabezpieczyć przede wszystkim z tyły. No ale cóż, no najważniejsze, że tą jedną bramkę strzeliliśmy, a też nie daliśmy jakby Piastowi tutaj, nie pozwoliliśmy na jakieś bramki, czy tam sytuacje, a w konsekwencji bramki dla Piasta.
Zamknął pan praktycznie prawą stronę, że Dawid Stec mógł sobie hasać po przodzie, a tak mógł zbiegać sobie na lewą stronę boiska, bo tak padła pierwsza bramka, niewiele brakowało, a później Stec by się odwdzięczył Buksie, bo miał piękną asystę, a Adaś Buksa był sam na sam.
No tak, to ten układ z Dawidem, a ze mną na obronie, z Dawidem w pomocy, a ze mną na obronie trener Kosta co jakiś czas stosuje. No i w zasadzie sprawdza się. Dzisiaj również super zejście, jak taki przykładowy można powiedzieć przy tej pierwszej bramce, jak powinni zachowywać się boczni pomocnicy. Troszeczkę pewnie zlekceważyli też tam Dawida, no i super bramka, naprawdę. Zresztą później też ta druga sytuacja Buksika też praktycznie taka sama, więc widać, że się dogadują.